Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z League of Legends od A do Z w dżungli i dzisiaj literka L. W komentarzach zostały podane dwie postacie, które mogłem sobie wybrać. Była to Lux oraz Lee Sin. No ale jako że po prostu wolę iść na łatwiznę i nie chcę się męczyć Lux, wybrałem Lee Sina, a Lee Sin jest aktualnie w mecie i jest to chyba najsilniejszy dżungler w aktualnym mecie po prostu. Po prostu bazuje na tym, co grają na Worldsach, i czyli czym grają profesjonalni gracze. Tam jest Lee Sin 100% pick or ban, czyli jeżeli nie zostanie zbanowany, musi zostać wybrany. Bardzo często na first picku, więc taka ciekawostka. No i ja sobie spróbuję tym Lee Sinem zagrać. Jest oczywiście normal. Gra się zaczęła, więc spoko. No i dobra, no, zaczynamy sobie z Red Smite'em. Lee Sina można grać albo pod to gówno, albo bardziej standardowo, czyli pod to. No tak, powiem wam tak, zobaczymy, jak się ta gra ułoży i wtedy zadecyduję. Może pod odcinek zagram pod to, ponieważ z tym itemem mamy po prostu większy burst i jesteśmy w stanie kogoś zone-shotować, a to jest taki bardziej Lee Sin użytkowy pod teamfighty, że jesteśmy tacy bardziej tankowaci, może kogoś kopniemy se w teamfight, będziemy się leczyć, ten nam zagra na flecie. O, proszę bardzo. Bydlate bydle. To jest dopiero pomysł na nick. Dobra, nie chcę mi się słuchać jego muzyczki, więc dam kamerę tu. No i więc mówię, zobaczymy, jak się gra ułoży. Jeżeli będzie tak na równi, to pójdziemy pod to, a jeżeli będziemy jakoś do przodu, to zagramy pod to i później będziemy dalej kombinować. Jakoś tam buildów się nie interesowałem, nie wiem. Yasuo, proszę mi tu nie grać na flecie. No i gramy na Nautilusa w dżungli, więc to jest o tyle ciekawe, że Nautilus... No nie, no Nautilus jest średni. Znaczy on ogólnie działa w dżungli, bo Riot specjalnie go buffował, żeby w tej dżungli działał, ale wątpię, no. Myślę, że to się nie uda. Dla tego gracza oczywiście. Ale oczywiście czas pokaże i ta gra zweryfikuje jego poziom umiejętności. <laughs> Dobrze. Zaczynam z W, na drugie się bierze Q, to jest oczywiście tak się gra Lee Sinem. To nie jest moje widzimisię, tylko teraz to, co robię, tak, to tak się powinno robić, więc możecie naśladować i się uczyć. Runy mam takie, czyli tutaj Conqueror z inspiracją, czyli darmowe buty plus to gówno.
<clears throat> Tak się gra. O, no, idzie z Yasuo kontra Yasuo. To ciekawe. Król dziobaków kontra bydlaty bydle. Okej, fajnie. Zobaczymy, który Yasuo okaże się silniejszy. No jakby ktoś nie wiedział, co robią skill Lee Sina, no to w sumie co mam powiedzieć. Q to wiadomo, chyba każdy wie, jak działa. W daje nam shielda. Drugie użycie W daje nam kradzież życia i wampiryzm, więc to jest do dżungli jak najbardziej bardzo fajne. E daje jakieś gówno i drugie S spowalnia, no tak w skrócie. No i R jest oczywista. Dobra, czy oni już zabijają, giną? Nie wiem. Widziałem, <clears throat> że ktoś tam slashował. Dobra, co mnie to obchodzi? Ja sobie robię swoją dżunglę. Okej, Nautilus. Jak może robić Nautilus dżunglę? Myślę, że robią bardzo powoli. Ogólnie zginąć raczej w <laughs> dżungli nie zginie. O, idę na ganka. Dawaj, bydlaty, bydle, jesteś silniejszy. No i ładnie. Jakbym trafił Q za sekundę, to okej. Ale dobra, no kilka zgarnęliśmy, więc jest okej. No i też taki powód, dla którego wybrałem Lee Sina, to jest dlatego, że... No co, pokażę wam parę place'ów. A na Lux. Lux byłaby nudna. I ciężka, no. A nie chciałem się znowu podejmować ciężkiej postaci. Wolałem iść na łatwiznę i zagrać sobie OP Lee Sinem. Dobra. No i oczywiście, że jeszcze pasywka Lee Sina działa tak, że po każdym rzucie skilla nasze kolejne dwa ataki przywracają nam energię. Więc warto po prostu użyć skilla, zaatakować dwa razy i użyć kolejny raz skilla. O, ostatnio trafiłem taki totem. Patrzcie, jaki ładny. Bardzo fajny. Weźmiemy sobie żabkę. On pasywka się widzę. Nie stakuje, dobra. Pyk. Dobra, możemy to smite'em zrobić. Czy jest gdzieś okazja, gdzie można by zabić? Top się puszuje. Znaczy puszuje dla Renektona. On powinien teraz tu spuszować i cofnąć. Bo i tak więcej nic nie zrobi. Dobrze, widać, że zna się na rzeczy. Chyba że po prostu postawi warda i będzie dalej puszował. To nie będzie zbyt mądre. Po prostu powinien się cofnąć. Chyba że nie będzie się cofał, to... Bo i tak nie wiem, gdzieś Nautilus, ale jest... Znaczy, powiedzmy tak, no on ma tu wizję. O, idę jeszcze raz na mida.
Okej. Myślałem, że się nic nie wydarzy, ale udało się jakoś zabić go. No dobra, no to co, idziemy do naszego dolnego lasu. Kraba raczej nie będzie. Nawet ci se radzą. Nie. Mam nawet czwarty level maestry na Lee Sinie. Taki ze mnie koks. Dobra, jak ta Senna stoi. Ja bym ją nawet zabił. Teraz ma slowa, będzie łatwiej trafić. <clears throat> Żartowałem. Ale wiadomo, o co chodzi. Przydałby mi się ward. Dobra, no to, że nie trafiłem, to bez znaczenia. Po prostu ją tutaj chciałem przestraszyć. Taktyczne granie. Dobra, weźmy sobie tą falę. Prawie brakło. Dobra, i cofnijmy do bazy. Dobra, no wiecie co, złożę to już to gówno. Niech stracę, ta gra jest może nie najlepsza w moim wykonaniu, bo naprawdę za wiele nie zrobiłem. No ale ogólnie, no dobra, no niech stracę. Weźmy sobie to, weźmy sobie Warda. Wardy są na Lee Sinie bardzo istotne. Widzimy, że Yasuo schodzi tu. Oni chyba o tym nie wiedzą. <coughs> Dobra, no zabijcie, to jest tylko król dziobaków. A, to jest w ogóle ten nowy skin do Yasuo. Bardzo ładny. Smok Jawy Yasuo. No, piękny. Dobra, chyba was nie zajwują, co? O cholera, zajwują was. Okej. Życie. Czasami idea, idea. Kurde, ale ze mnie słaby Lee Sin. Dobra, tak ją zabiję. <laughs> Może jakoś tu podeszła? Dobra. Jako tako uciekłem. No ogólnie powiem wam tak, no może nie jestem najlepszym Lee Sinem mechanicznym na świecie, bo gram tylko Kindred. Ale kraba trafi w ciemno. Aj, myślałem. Uciekł. Nie, no dobrze, no drużyna sobie radzi. Jasno, nic nie muszę robić. Dobra, to z smite'em. No nam idzie potężny pojedynek. Farm jest równo. W killach prowadzi lekko... Panie Ashe, co to było? Będziesz chciała ganka, to już nie dostaniesz. Radźcie sobie na bocie sami. Mam was w nosie, ale mi ukradła to sprzed nosa normalnie. Bardzo to było niemiłe zagranie.
Kurde, nie podoba mi się, to jest taki stomp. Każdy se radzi, no co to jest w ogóle za poziom, bożeż ty. <laughs> Chciałem jakąś wrogą grę. O, bo dobra, no trudno. Życie. Ech, bez sensu. <laughs> Ale nie chcę się nagrać drugi raz. Nagram to. Będzie gra jaka będzie. Słuchajcie, tam będę miał przynajmniej perfekcyjną grę. Bez śmierci może jak się uda. Dobra, smajtujmy to, bo potrzeba zmienić smajta. Dobra, słuchajcie, no każdy sobie radzi, więc tak naprawdę ja nie mam gdzie gankować. Naprawdę w takiej grze to naprawdę nie muszę wychodzić z lasu, mogę ciągle farmić. Jak nikt nie potrzebuje pomocy, no to po co ja jestem? Oni by dali radę 4 na 5. Nie, to są za nubki. Aj, aj, dobieranie na tych normalach jest po prostu wspaniałe. Dobra, no może po prostu taka gra się trafiła, no słuchajcie. Czasami na rankedach takie gry się trafiają. Jednostronne. Chcesz się bić? O kurde, tego nie widziałem. No dobra, nic nie zdziałamy. Siup. Ważne, że przeżyłem. Jest okej. Mam cel w tej grze, nie zginąć ani razu. Czy się uda? Czas pokaże. Cofnijmy, mam już na śmieszny itemek. <laughs> A jestem papierowaty na tym Lee Sinie teraz. Trudno, trudno. Dobra, służymy sobie ogólnie tak. Oni mają full AD team, nie licząc Morgany. Nautilus to niby zadaje AP damage, ale on pod AP nie idzie, więc jest liczone KD. A więc pancerniaki, te buty są tu pyte. Boże, jak ona jest nafidowana, no. Co ci goście mają za dywizję, no? Muszę sprawdzić po grze, bo nie dowierzam, że takich słabeuszy dobrało jako przeciwników. I to nie jest gra na boty, no. Słuchajcie, to jest gra na normalnych ludzi. Tylko jest wcześnie rano, więc może ludzie nie ogarniają. <laughs> Nie no dobra, nie jest wcześnie rano, jest godzina 13. <laughs> Więc jest normalna godzina. O, mieli wizję. Dobra, idę na mida. Tu może coś mi się uda. Czuję, że będzie walka. Dobra, dobra, spokojnie. Po prostu go kopnę, nie będzie mi tu skakał. Przynajmniej zdobędę killa. No.
Pyk. Wezmę sobie to, pomogę. A Jezu, jaka nudna gra. <laughs> No, już jest wygrana niestety. Ciekawe, czy jej nie poddadzą w 15 minucie. Szkoda by było. Aj, aj. Nie grajcie pod bota, bot jest skończony. Coś stoi w jego dżungli? Nic. Dobra, chyba że ja podejdę pod bota, bo oni tak przychodzą i umierają, to...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Boże, co to za stopwatch w ogóle?
Do powstrzymania.
Skąd oni się urwali? Z jakiego drzewa, no? Nie mam pojęcia, to są amatorzy. Jeżeli ktoś z tych amatorów jest moim widzem, no to mam ci wiadomość do przekazania, że właśnie umieram od wieży, no. <laughs> Nie, dobra, żartowałem. Nie, no, o Jezus. Nie ucieknę. Strollowałem. No i dupa, mój challenge 0 deadów niestety się nie uda. Oh, Boże, tak mi się już nie chce grać tej gry. Jest taka nudna, przez to, że jest wygrana. No trudno. Dobra, co mogę zobaczyć składać dalej? Już idziemy pod damage, to idźmy pod full damage. O, Hydra. No i git. Ogólnie tak, na buildzie może się nie wzorujcie, bo raczej build jest taki trochę trollolo. Zamieńmy sobie potkę na warta. Warty są bardziej, bardziej kluczowe na Lee Sinie, jasne, tak. Dobra, no i co? Co do buildu nie ma co się wzorować. Jeśli to weźmiesz? Może weź wszystkie przynajmniej. A, nie ma tego tu. Okej. No build jest taki robiony po prostu pod tą grę, żebym coś robił, żebym nie był takim tryhardem. Dobra. Muszę też jakieś kile pozgarniać, żeby nie było, że nic w tej grze nie robię. No, a mówię, ten build jest taki bardziej po prostu trollolo. No kurde. Myślałem, że trafi. Nawet nie zdążę tam dojść. Lux na supporcie z 9-0. 5. Fajnie się bawią. Bo normalny build na Lee Sin to byłby właśnie ten Goredrinker, czyli to. I potem jakieś itemy podkie. Pewnie ten Black Cleaver. Co się stało? Jak to nie trafiło? <laughs> To pewnie bym składał, jeżeli bym grał tamten build. Nie wiem co dalej. Może to, o bez kitu to chyba się nawet składa. No dobra, no zróbmy sobie Objective Herald.
O kurde, mnie odepnął. Odepnął mnie dupą. Hop. No nie wiem, cóż mam o tej grze mówić. No nudy są takie, że niemiłosierne. Pytanie, czy się teraz poddadzą. 15 minuta. Ale chyba, że widzę, że wierzą. Wierzą w zwycięstwo. To mi się podoba. Nie poddają się. No i dobrze, takie drużyny się ceni. No, ta gra jest skończona, no ale spoko, przynajmniej będzie trochę dłuższy odcinek. Też wiadomo, że nie chcę, żeby był nie wiadomo jak długi. Ale takie 23 minuty byłyby git, myślę. Dobra, no może jakiegoś place'a zrobię. Na przykład kopnę ją. Boże, ale amator. Nie. Dobra, no puszczę Heralda przynajmniej. Nawet asysty za mnie. XD. Chciałbym na przykład jakiś place, znaczy na przykład doskakuję do niego z Q. Jego... O nie, podali się. <laughs> Tragedia. No dobra, trudno, to był Lee Sin, easy win. Taki ze mnie dobry Lee Sin, że po prostu wykierowałem 15 minut. No ale dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zostawiajcie kolejne postacie, bo to już połowa serii za nami. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Elo!